Hello! My name is Draconager. Today I have a book called... Wait, wait, wait. Okej, musiałem zmienić ustawienia w swoim mózgu. Już wszystko dobrze. Tak więc y, dzisiaj mam dla was książkę, która się zowie Uczę się angielskiego. Zakupiłem ją sobie na stronie Egmontu, czyli egmont kropka p l, jak się nie mylę. I to w promocji. Zapłaciłem za nią siedem czterdzieści dziewięć w tej promocji właśnie. I ogólnie jestem zadowolony. Paczka, przesyłka przyszła dość szybko. Cena też jest całkiem dobra moim zdaniem, ale nie uprzedzajmy faktów. I cóż, no, jak zapewne już się wszyscy domyślili, jest to książka, która ma pomóc w nauce języka, którym posługują się Brytyjczycy i Amerykanie. Tak, i dobra, co tu mamy na okładce? Nazwa, logo serialu, Rarity, która ogólnie wygląda całkiem spoko, naprawdę bardzo ładny rysunek, ale jest jeden szczegół, który to wszystko psuje. Czy już to widzicie? <laughs> Gładki boczek. Szczerze, nie zauważyłem tego, dopiero moja młodsza siostra się zorientowała, że coś tu jest nie tak. A szkoda, bo naprawdę sam rysunek jest spoko. A i taka ciekawostka w sumie. Rarity w oryginale, z tego co kojarzę, mówi z brytyjskim akcentem, który całkiem spoko pasuje do takiej damy. No i samo umieszczenie jej tu na okładce też jest sensowne dzięki temu. Nauka, zabawa, czyli nauka poprzez zabawę, to jest to, co lubię. Friend, czyli przyjaciel. Hello, czyli cześć. Cute, uroczy. A co z tyłu mamy ciekawego? Nauka angielskiego nigdy nie była tak prosta i przyjemna. Rozwiązuj kolejne zadania w towarzystwie kucyków z Ponyville i odkrywaj radość ze zdobywania nowych umiejętności. No, czyli mamy taką zapowiedź tego, jak się prezentuje tutaj właśnie ta nauka poprzez zabawę. Tea, herbata, cloud, chmura, five o'clock, czyli jak się nie mylę, taki brytyjski zwyczaj polegający na tym, że o siedemnastej, czyli piątej wieczorem, zasiada się właśnie do e, herbaty. No i tu mamy właśnie taki rysunek z Rainbow Dash i Twilight Sparkle, które piją sobie herbatkę, czy tego chcący, czy nie, z Marią Antoniną i jej siostrzyczką. Hehe. To jest jak coś, to było nawiązanie, to <laughs> wiem, nie każdy załapie, ale jak ktoś wie, to na pewno jest dumny z tego, że wie, do czego to była aluzja. No dobra, to może warto już zajrzeć do środka. A, jeszcze tutaj zauważcie te kratki, że nie są tutaj przypadkowo. Kto się uczy angielskiego? Czy ja się uczę angielskiego? Hmm.
A czy mi się srają w lesie? No, ma się te tłumaczenia na, na, na kanale, prawda? No właśnie. I to jest taka jakby chyba strona startowa z May Six w balonie, a w tle z kolei homopropaganda. Czy coś. Okej, co mamy na samym początku? W Ponyville jest mnóstwo ciekawych miejsc. Czy potrafisz je nazwać po angielsku? Zapisz angielskie słówka pod polskimi odpowiednikami. I tutaj z kolei mamy właśnie te słowa podane. Trzeba po prostu je wpisać w odpowiednie miejsca. Jak jest po angielsku na przykład biblioteka czy szpital, tutaj wszystko jest podane. Można to bez problemu ogarnąć. No, oczywiście dla mnie to nie jest żaden problem. Ja to nawet bez tych, bez tych odpowiedzi bym wiedział co i jak. No ale o to właśnie chodzi, żeby yy, właśnie ktoś młodszy sam dociekł ten czy inny sposób, zapytał kogoś ewentualnie, jak to z tym jest. Tak swoją drogą, albo mam jakieś zwidy, czekajcie, ja to tak lepiej złapię, o. Albo tutaj ta Twilight ma taką minę zwaną Twiface, taką dość charakterystyczną. Powiedzcie mi, że nie tylko ja to widzę. Powiedzcie mi, że nie zwariowałem. Nie, czekaj, już za późno. Yy, selfie. Bo czemu by nie? Kto zabroni? Tutaj spójrzcie na to. Gotowe? Za każde rozwiązane zadanie przyznaj sobie naklejkę w nagrodę. O naklejkach jeszcze sobie opowiemy nieco. Wróćmy do przeglądania tych stron. No i tutaj właśnie jest takie pierwsze zadanie. Myślę, że takie dość podstawowe w sumie. Tu z kolei wykreślanka, która pomoże nam poznać nazwy owoców. No i przy okazji też poznamy angielski odpowiednik babeczki. Czy to jest chick? <laughs> Taki żarcik językowy. A tutaj taki mm, labirynt. O, tutaj się dowiesz, jak się nazywa po angielsku cukrowy kącik. No, już myślę, mogę śmiało stwierdzić, że zróżnicowania tutaj nie brakuje, a to dopiero jest początek. O, mamy nawet drzewo genealogiczne. No proszę, czyli tutaj z kolei yy, relacje, pokrewieństwo. Także też na plus jest to, że mamy różne tematy. To jest jak najbardziej dobra cecha. Kim są dla Fluttershy te kucyki? No właśnie. Mother, father, brother. Tutaj jeszcze jest sister, son, daughter. No i tutaj uzupełniamy zdania. W nawiasie mamy polskie słowo i musimy znaleźć odpowiednik po angielsku.
Jakby ktoś się zastanawiał, jak się wymawia ten skrót, bo to jest, jak się nie mylę, skrót, to jest missus To jest mister, to jest missus Pani Shy, pan Shy. Trochę brzmi jak mama świnka i tata świnka. Takie trochę uproszczenie się z tego robi. No ale cóż. No. To jest z kolei warte uwagi zdecydowanie. Dre! Jak doktor Dre albo Drę mordę. <laughs> Knip, loliwe, nrege, rulpep, ulbe, klacp, egwit.
Było już PUZNO!
Nie mógłbym nie zrobić z tego żartu. Zdecydowanie. Musiałem z tego zażartować. Zdecydowanie musiałem pojajcować z tego. To całe ja. O, tutaj akurat e, mamy już coś e, takiego gotowca trochę. Bo to nie jest w sumie zbytnio zadanie. Po prostu... Znaczy niby jest to kropkowane, jakbyśmy mieli to dokończyć, ale już nawet po tych kropkach widać, jakie słowo utworzymy. Gdyby tych kropek było mniej, to wtedy okej, spoko. Żeby właśnie móc rozczytać, a tak to no, mamy to podane na tacy. Czy to dobrze, czy to źle? Ocencie sami. Chętnie się dowiem, co wy sądzicie o tym. No, kolejna dziedzina, czyli pory roku. Winter, summer, spring, autumn albo fall. Jaka jest różnica? To pierwsze jest brytyjskie, to drugie yy, amerykańskie. Taka różnica właśnie. Swoją drogą słowo fall oznacza też yy, upadać na przykład. I z kolei w Polsce słowo jesień jest związane z końcem, no bo się mówi jesień średniowiecza, czyli koniec wieków ciemnych, innymi słowy. Miesiące, no. Ja już po prostu wiem, że to jest porządna książka. Nie wiem jak wy, ale ja uważam, że sam fakt, że są tutaj najróżniejsze dziedziny, to jest naprawdę spora zaleta. O, zwierzątka, coś co dzieci, myślę, bardzo lubią. Dog, owl, rabbit, cat, alligator, tortoise. I ktoś sobie teraz zastanawia, tor- tak się, tak się zastanawia, tortoise? A, a nie turtle? Żółty tortoise? Od kiedy? Ja, ja słyszałem turtle. Tortoise to jest żółw lądowy. Turtle morski. To jest właśnie taka różnica.
Żołw to żołw! No, dla niektórych jak najbardziej, ale czasem są pewne różnice językowe, które myślę warto znać, żeby się nie wykrzaczyć i nie powiedzieć na żółwia morskiego e, tortoise właśnie. Także jak ktoś jest zainteresowany, to może poszukać więcej takich ciekawostek. No tutaj z kolei czynności, czyli w sumie tak jak z tymi pozycjami. No, myślę, że wiele osób było tym zainteresowanych, właśnie wiele osób chciało się dowiedzieć, jak to wygląda, więc nie będę taki, po prostu pokażę. Proszę bardzo, takie naklejeczki, oprócz tych takich właśnie od ukończenia zadań, mamy też takie dla siebie. Ponownie selfie, but first let me take a selfie. <laughs> Tutaj na przykład takie są w ciekawym stylu, bo na przykład jest postać taka jakby wyblakła, można powiedzieć. Takie dość specyficzne, można rzec. Nie, ogólnie spoko naklejki. Miło, że dali coś poza tymi od ukończenia zadań. Będzie można sobie gdzieś tam nakleić, jak ktoś lubi. Kontynuacja tamtego zadania. O, też jest tutaj coś, o czym chciałbym nadmienić. Niebo. Sky. Owszem, sky oznacza niebo, ale jest też inne słowo związane z tym, co jest nad nami, z niebem właśnie, jakby ktoś nie załapał. I brzmi ono heaven. I yy, ktoś się pewnie zastanawia, jaka jest różnica. Już wyjaśniam. Sky to jest niebo w sensie takim fizycznym, takim po prostu to, co widzimy, tam gdzie jest, jest słońce, chmury, coś takiego. Heaven z kolei to jest, to jest słowo mocno związane z religią. To jest niebo w sensie takim właśnie duchowym, metafizycznym, no religijnym. No to jest coś jak raj mniej więcej. Chociaż raj to jest paradise, więc to tym też trzeba pamiętać. No ale przeciwieństwo piekła to jest właśnie po angielsku heaven, jakby ktoś był zainteresowany. Stodoła, kwiatek, wzgórze, hill. Mam nadzieję, że nie silent. Pozdro dla kumatych. No wiadomo, nie mogło zabraknąć w takim miejscu tego słowa. O, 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 pa, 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 patrzcie na to. Yy, czterdziesty pierwszy prezydent U S A. Albo czterdziesty trzeci. czterdziesty pierwszy, czterdziesty trzeci, ale, ale jak to? No bo widzicie, był George H W Bush i George W. Bush. Wiedzieliście o tym? Ja się dowiedziałem w sumie niedawno.
Z Wikipedii. Więc taka ciekawostka. Było dwóch prezydentów o nazwisku Bush i imieniu George. Znaczy nie, George był też Waszyngton. Było dwóch George'ów Bushów. O, tak z grubsza. Drakuś bawi i uczy. No, staram się. Staram się. O. Rcoar, rcno, eapl, lchli, eter dietylowy, erbna, oddlu, weflor, spnu.
Chodź po lorze, cie spać.
<laughs> No cóż, jest to zadanie związane z tym, co mieliśmy tutaj. To jest w sumie ciekawy pomysł właśnie, żeby zapamiętać te słowa, a potem je tutaj napisać prawidłowo. A może poczytujemy sobie i po prostu zerkniemy podczas pisania. Ależ to niemoralne! Oczywiście. Nazwy dni tygodnia. Nie można tutaj odmówić zróżnicowania. Różne czynności. O, tutaj jest jedno, taka, jedno trudniejsze słowo. Sam się szczerze mówiąc zastanawiam, jak to się wymawia. Początkowo myślałem, że su, su może, ale nie. To słowo wymawia się so. Tak jak więc. Po angielsku rzecz jasna. Angielski odpowiednik więc. Warto zwrócić na to uwagę. To jest tak zwany homofon, jak się nie mylę, czyli wyraz, tak, który tak samo wymawiamy. Tutaj taka uwaga. Z tego, co sprawdziłem, Gladmane nie śpiewał, a sing to jest właśnie śpiewać, on tylko przemawiał przez mikrofon. No ale mikrofon estradowy, jak się nie mylę, no to skojarzenie jest dość jasne. No w sumie, czy, czy w jakiejkolwiek piosence z M L P ktoś korzysta z mikrofonu? Twilight podczas piosenki Co za ślub. Ona chyba miała mikrofon, z tego co kojarzę. Więc no, można się było tutaj lepiej postarać. No ale ogólnie jest całkiem dobrze. Czy jesteście na to gotowi? Zapewne nie, ale mi to dynda. Nsu, ocht, olduc, nria, elcdo, red dun.
Cio!
O, jakie to jest po prostu piękne, jak ja tak wymawiam, jakby mi ktoś język odgryzł. Cudowne po prostu. Ja, wiem, ja wiem, że to wy to uwielbiacie. No, jak można tego nie uwielbiać, prawda? O, patrzcie, Equestria ma swojego doktora House'a. Tylko który, który zmienił nazwisko na Horse, żeby to było takie mniej oczywiste.
Tutaj z kolei nazwy różnych zawodów, bo też jest to, myślę, coś wartego uwagi, jak najbardziej. Nie zaprzeczajmy. O, też coś, co warto poznać, czyli w tym przypadku części ciała. No, aczkolwiek nie każdemu się oczywiście przydadzą części ciała kucyków, ale powiedzmy, że pewne są takie, jakby to określić, um, wspólne z tymi, które mają ludzie. No, głowa na przykład, um, zamiast grzbietu dajmy plecy, i, a słowo jest to samo. No, ogona nie mamy, rzecz jasna, ale szyję jak najbardziej, nogę, no tego akurat nie. Chociaż na, na upartego może to się liczy. Hmm. No, my nie mamy grzywy, my mamy włosy, czyli hair z angielskiego. Wiem, często powtarzam to słowo, no ale spróbujcie nie powtarzać takiego słowa przy takiej książce. To też jest, to się zgadza, to się zgadza. No, u niektórych to też się będzie zgadzało w sumie. <laughs> Na ostatniej stronie mamy z kolei odpowiedzi. Nie będę wam ich pokazywał, żeby ewentualnie nie psuć zabawy. sześć lat podstawówki, trzy lata gimnazjum, trzy lata liceum, rozszerzona matura z angielskiego, planowane studia na kierunku filologia angielska. I to wszystko po to, aby pokazywać wam książkę do nauki angielskiego z kucykami. Też to uwielbiam. Nie, no tak może trochę bardziej poważnie. Co uważam o tej książce? No, już myślę, że podczas recenzji można było zauważyć, jak bardzo mi się ona podoba, bo jako osoba, która myślę dość dobrze zna ten język, myślę, że mogę śmiało stwierdzić, iż właśnie raz, że jest to nauka poprzez zabawę, co jest bardzo dobrą metodą nauki, no przynajmniej u mnie to się jako tako sprawdza, ale też mamy różne dziedziny, a to też jest w sumie dość ważne, żeby wiedzieć coś z różnych kategorii. To jest w sumie coś, myślę, czym warto zainteresować swoją pociechę. A kto wie, może będzie to taki pierwszy krok ku lepszemu poznawaniu yy, języka angielskiego właśnie. Może dzięki temu pojawi się taka pasja w kimś. No, nie wykluczam, jak najbardziej. Myślę, że warto spróbować. Nawet też po prostu, żeby troszkę yy, się rozerwać, chociaż do tego lepsze są granaty. <clears throat> um, No bo tak, no oprócz nauki, tak jak jest tu napisane, jest też zabawa. Nie kłamali. Byli z nami szczerzy.
Jeszcze może jakaś rada ode mnie, jeśli chodzi o naukę. Ogólnie myślę naukę, nie tylko języków, ale też w sumie wszystkiego. Uważam, że powinno znaleźć, powinno się znaleźć odpowiednią metodę nauki. Taką w sam raz dla siebie. Ja przykładowo angielskiego uczę się nie tylko ze szkoły, ale też sporo nauczyłem się z gier, ostatnio trochę z jakichś filmów, seriali, anime też się pojawi tam. Po prostu mm, czerpię z tego przyjemność. Właśnie. Nauka poprzez to, co sprawia ci przyjemność. A, oczywiście też nie zapominajmy o moich tłumaczeniach na kanale, to też mnie czegoś uczy. Jak na przykład sprawdzam sobie jakieś słowo, czy też zwrot w słowniku. Yy, nie zrażać się. Taka druga rada. Porażki zdarzają się, ale nie ma co się przez to załamywać i rezygnować. Po prostu niech porażka będzie motywacją. Uczmy się na błędach. Czy to swoich, czy to cudzych. No wiadomo, że <laughs> lepiej jest w sumie na cudzych, niż na własnych, no bo własne błędy nie są przyjemne. Chociaż nie jestem aż takim sadystą, żeby stwierdzić, że cudze błędy są przyjemne. No nie. Ale wyciąganie lekcji jednak myślę tutaj jest ważne. Sprawdzać, szukać, notować. Też taka moja, myślę, ostatnia już rada, żeby po prostu być zainteresowany, zainteresowanym daną dziedziną. Przykładowo właśnie tym, co było tutaj. Bo to jest ważne, żeby właśnie weryfikować, czy to jest prawdziwe, żeby szukać w różnych źródłach, w różnych miejscach. Też notowanie może być przydatne, żeby właśnie mieć to tak pod ręką. No, to tak ode mnie na dziś. Możemy, myślę, zakończyć sobie tym pozytywnym akcentem, a samą książkę gorąco polecam. Naprawdę warto w nią zainwestować. Kto wie, może to będzie bardzo dobra inwestycja dla waszego dziecka. Może dzięki temu świat zyska świetnego anglistę. Tudzież, no ewentualnie może innymi językami się też zainteresuje, może będzie poliglotą. To jest, myślę, przyszłościowe. No dobrze, w tej recenzji to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Farewell!